Gawędziarz. Opowieści niekończących się dygresji Stanisława Długopolskiego mógłbym słuchać w nieskończoność. O takich ludziach jak doktor Staszek mówi się, że można ich jeść łyżkami. Kosztowałem. Ten znany sądecki urolog ma swój niepowtarzalny urok, dyskretny dowcip i prawdziwy dystans do siebie, którym mógłby obdzielić przynajmniej kilka innych osób nadmiernie napompowanych i grożących pęknięciem. Jak sam skromnie o sobie mówi, jego medyczna specjalność to kanalizacja. Ludzka, ale jednak kanalizacja. Staszek od zawsze należy do jakiegoś międzynarodowego stowarzyszenia urologów, publikuje w branżowych pismach, czyta pracę innych speców w kilku obcych językach, jeździ po całym świecie z referatami, które wygłasza na różnych kongresach do podobnych jemu doktorów od kanalizacji. Kiedy Długopolski z mozołem gospodarczym systemem budował nowy dom, zaprzyjaźnił się z ekipą budowlaną kładącą po sąsiedzku kanalizację. Któregoś dnia doktor, sam ubrany w roboczą kufajkę, zaproponował poczęstunek fachowcom od rur. W tym celu wyniósł przed dom filiżanki, dzbanek herbaty i kiedy tak ją sobie wspólnie popijali, miło gawędząc, fachowcy zapytali go, czym się zajmuje. Staszek, zgodnie ze swoim wieloletnim przekonaniem, odpowiedział, że zajmuje się kanalizacją. Robotnicy ucieszyli się, że spotkali bratnią duszę i z nieukrywanym podziwem dodali: to masz szczęście, chłopie, że pracujesz u tego znanego doktora Długopolskiego. To podobno porządny gość. Cały Staszek, skromny do bólu, ostatni chyba w Nowym Sączu ideowiec, snujący nieustannie fantastyczne wizje szczęśliwości i rozwoju swojego ukochanego miasta. Niejako przy okazji zakochany w rodzinnej tradycji, potrafi z pasją opowiadać o wszystkich przodkach uwiecznionych na fotografiach wiszących na ścianie. Przy okazji rzadki przypadek człowieka prawdziwego honoru. Dziś pewnie mało kto już pamięta, jak to Długopolski, nie widząc dla siebie miejsca w coraz bardziej skłóconej i zajmującej się młóceniem słomy Radzie Miasta Nowego Sącza, złożył mandat i z właściwą sobie klasą wycofał się z towarzystwa. Zasadniczości i erudycji mogliby się od Staszka uczyć dzisiejsi radni, którzy, choć w porównaniu z nim nie mają nic ciekawego do powiedzenia, to trzymają się swoich stołków i diet z uporem godnym lepszej sprawy. Doktor Długopolski posiadał też fundamentalną zasadę nieprzyjmowania kopert od wdzięcznych pacjentów, co w czasach, kiedy niemal wszyscy dawali i niemal wszyscy brali, czyniło z niego środowiskowego dziwaka. Sam Staszek martwił się tym o tyle, że pacjent, którego odprawił przed operacją z przygotowaną kopertą, mógł popaść w depresję. Skoro lekarz nie bierze od niego pieniędzy, to znaczy, że stan pacjenta musi być już naprawdę beznadziejny. Po udanej operacji, owszem, Staszek przyznaje, iż w ramach tzw. wdzięczności pozwalał szczęśliwemu ozdrowieńcowi zostawić w gabinecie butelkę koniaku. Przecież nawet Długopolski kwiatów nie pije. Z tego powodu zresztą wynikały zabawne sytuacje. Doktor potem koniakami ze swojego barku hojnie obdarowywał znajomych przy różnych okazjach. Czasami po takich imieninach obdarowani wcześniej znajomi wracali do niego z kopertą znalezioną gdzieś pomiędzy butelką a pudełkiem, w które była opakowana.
Najbardziej pomysłowy pacjent złożył w kostkę 500 tysięcy tzw. starych złotych i ukrył pod nakrętką trunku. Sprawa wyszła na jaw, czy raczej wypadła, kiedy obdarowany tym koniakiem kolega zaczął rozlewać go do kieliszków w jakimś towarzystwie. Do pieniędzy Stanisław Długopolski podchodził jednak ze stoickim dystansem, a nawet z cierpką ironią. Kilka lat temu, po przejściu na emeryturę, po 43 latach pracy, w wywiadzie, jakiego mi udzielił, przyznał się, że system go upokorzył, płacąc chirurgowi o wysokiej specjalizacji 10 złotych za godzinę, a szpitalnej sprzątaczce za ten sam czas pracy złotych 15. Staszek po swojemu nie walił prosto z mostu, co o tym sądzi, tylko zaciągnął się głęboko papierosem i filozoficznie wyznał. Dlaczego inna jest stawka zaszeregowania między kowalem a złotnikiem, skoro obydwaj robią w metalu? Dlaczego lekarz musi zarabiać tyle, za ile budowlaniec nie chce się fatygować na budowę? Dlaczego w sytuacji, gdy godzina pracy operatora o najwyższym stopniu lekarskiej specjalizacji przeszczepiającego serce wynosi 9 zł, w wypadku udowodnienia mu błędu w sztuce odszkodowanie wynosi od 100 do 700 tysięcy złotych? W ramach emerytalnych podsumowań przyznał wtedy również, że na dom na Wólkach mógł sobie pozwolić nie po 15 latach pracy w Polsce, ale po 14 miesiącach kontraktu w Iraku i 2 latach w Emiratach Arabskich. Z tamtych czasów pozostało mu również zamiłowanie do przyrządzania wspaniałych, choć niemiłosiernie słodkich arabskich deserów. Mając jednak poczucie humoru doktora Długopolskiego, nie można być smutnym nawet z taką stawką godzinową jak wspomniana. Kiedyś jeden z sądeckich dziennikarzy umówił się z doktorem, że przyjdzie do szpitala, by ten zbadał stan jego kanalizacji. Żurnalista wchodzi na oddział urologiczny, rozgląda się, a tu z drugiego końca korytarza biegnie w rozwianym fartuchu ordynator Długopolski i krzyczy na cały szpital. Siostro, proszę pobrać krew od tego pacjenta, bo redaktor martwi się o stan swojej prostaty. Cały korytarz pacjentów cierpliwie wyczekujących na ławce pod ścianą miał niezły ubaw. Oprócz samego zainteresowanego oczywiście. Jak może zresztą wiadomo, jednym z etapów badania prostaty jest niezbyt przyjemny zabieg polegający... No właśnie. Dzięki temu przez całe lata doktor Długopolski zwykł mawiać uspokajająco do swoich znajomych pacjentów blednących z przerażenia. Pobiorę ci tylko krew do badania. Na razie palca do dupy nie będę ci wkładał, bo ci się spodoba i potem się od ciebie nie opędzę.